Jarnołtowo, niemieckie Gross Arnsdorf, wieś wzmiankowana w dokumentach z 1301 i 1311 roku. Pierwotna nazwa wsi to Arnoldisdorf. W latach 1945-1946 miejscowość nosiła nazwę Arniewo. Parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarnołtowie została erygowana w 1308 roku. W latach 1329-1335 wybudowano część nawową dzisiejszego kościoła murowanego, a w latach 1340-1350 dobudowano część prezbiterialną. Bryła budowli wykonana jest w stylu gotyckim, schodkowe szczyty, ostrołukowo zwieńczone okna oraz wysoki kamienny cokół. Konsekracji wybudowanego kościoła dokonał 4 grudnia 1351 roku przybyły z Kwidzyna ówczesny biskup pomezański Arnold. W roku 1554 kościół został przejęty przez ewangelików, którzy korzystali z niego do roku 1945. Znacznych zmian w konstrukcji kościoła dokonano w 1878 roku na skutek pożaru, który miał miejsce 8 lat wcześniej. Wnętrze kościoła i jego obecne wyposażenie pochodzi z XIX i XX wieku. Drewniany strop skonstruowany został prawdopodobnie po pożarze w 1878 roku, a malowane na nim postacie Trójcy Świętej i ewangelistów są powojenne. Duszpasterstwo rzymskokatolickie powróciło na stałe do kościoła w Jarnołtowie wraz z przybyciem pierwszego powojennego proboszcza w 1950 roku. Parafia została reerygowana w 1962 roku przez administratora warmińskiego biskupa Tomasza Wilczyńskiego. Obok kościoła znajduje się wolno stojąca dzwonnica z 1926 roku zbudowana z czerwonej cegły, która pełni rolę bramy wejściowej do kościoła. Na terenie parafii znajdują się dwie kaplice filialne pod wezwaniem świętego Franciszka z Asyżu w Budwitach i Matki Bożej Królowej Polski w Koszajnach. Obie wybudowane w 1991 roku. Obecnie parafia przynależy administracyjnie do dekanatu morąskiego i jest jedną ze 158 parafii diecezji elbląskiej.
Miejscowości należące do parafii to Barty, Bądki, Budyty, Budwity, Dajny, Gizajny, Gumniska Małe, Jarnołtowo, Jarnołtówko, Kadzie, Koszajny, Kreki, Połowite, Sasiny oraz Wielki Dwór. Z Jarnołtowem związana jest osoba wybitnego filozofa Immanuela Kanta, który około 1750 roku przybył do miejscowości. Kant został prywatnym nauczycielem w majątku właściciela wsi Bernarda Fryderyka von Hülsena. Nieznane jest dokładne miejsce usytuowania w Jarnołtowie ówczesnego domu Hülsenów. Pałac, którego ruiny pozostają do dziś, został zbudowany znacznie później, to jest 16 lat po wyjeździe Kanta. Natomiast stojące do dziś mury jarnołtowskiego kościoła pamiętają niejedną jego wizytę w świątyni. Immanuel Kant w Jarnołtowie przebywał do początku 1754 roku.